Dzień dobry, witam Was. Dzisiaj znowu w salonie BMW w Bielsku, ale dzisiaj trochę coś innego. Taki oto S1000 XR. Mamy tutaj 999 cm3 pojemności, 165 koni i bodajże 114 Nm. Czyli już no godne parametry, bardzo godne bym nawet powiedział. Aha, no i oczywiście jest to silnik rzędowy, czterocylindrowy. Tak jak widzicie, tutaj jest bardziej to, co ja lubię, czyli analogowy obrotomierz i nie ma tych tabletów, czyli jest fajnie, troszkę po staremu bardziej. Wiadomo, że pozostała część już jest cyfrowa, ale i tak przynajmniej nie jest już to ta mnogość tej elektroniki, tych wyświetlaczy. I co ciekawe, ten motocykl jest w grupie no adventure, czyli taki troszkę przygodowy, prawda? Oczywiście tutaj masa jest w granicach 220 paru kilogramów, tam chyba niewiele ponad 220 albo 240, już teraz nie pamiętam. W okolicach chyba 220. Tak, i że jest to powiedzmy motocykl taki, wiecie, no szosowo-turystyczny, no to jest tutaj pozycja bardzo fajna, wygodna, ręce dosyć szeroko, plecy wyprostowane, nogi fajnie w dół spuszczone, czyli siedzimy bardzo wygodnie, coś jak na tych GS-ach, podobnie, nie mówię, że dokładnie, ale podobnie. No z tym, że tutaj na pewno mamy mniejszy skok zawieszenia, bo tutaj jest, zdaje się, w granicach 150-140 mm, czyli to nie jest jakiś wielki skok. Wiadomo, jak się uprzemy, to wszystkim wjedziemy wszędzie, gorzej później z wyjechaniem, prawda? <laughs> Ale to sobie już tak żartuję. No tak, no tutaj tak jak widzicie mamy fajną szybę. To, co mi się <laughs> podoba w tym modelu, że szyba tutaj idealnie pasuje do całości designu. W ogóle powiem wam, że bardzo mi się podoba ten motocykl.
No i z takich fajnych bajerów, które tutaj są, znaczy no właśnie z bajerów, mamy tutaj quick shifter i tutaj znowu jest quick shifter góra, dół, czyli coś, co się nam tam gdzieś może troszkę przydać. Coś, co lubię, ale nie musiałbym mieć, tak jak mówiłem ostatnio. Dźwięk ma przepiękny ten silnik, naprawdę. Zero wibracji. Chociaż minimalnie troszeczkę czuję na kierownicy, ale to są, no w porównaniu do tych dwójek to są naprawdę znikome. No tak, powiem wam, że tutaj to już trzeba sobie naprawdę z manetką uważać. Dobrze, że są tutaj te kontrole i to wszystko, bo tutaj cały czas mi coś mruga, prawda? Przy odkręceniu coś tu się dzieje. No jest moc, jest moc. Niesamowita. No wydaje mi się, że tutaj ten quick shifter działa dużo lepiej niż w tej 750. Tak jakby było troszkę lepiej oprogramowanie napisane albo coś w ten deseń, nie wiem, nie znam się aż tak bardzo na tym. Skręca super ten motocykl, naprawdę. Kurczę. Sam, o, on się sam tutaj kładzie. Tu można bardzo dużo nim zrobić. Tak. Quick shifter bardzo ładnie. Z tym, że jak to przystało na taką rzędową czwóreczkę, no pomimo tego, że jest tutaj dużo mocy i momentu, no to czuję, że to jest trochę wyżej, prawda? Całe wszystko to jest dostępne dosyć wysoko. No to jest całkowicie inne przyspieszanie niż to, co do tej pory znałem, ale to z tego względu, że oczywiście ja go tutaj też nie chcę kręcić jakoś bardzo po tych obrotach i robić tu cuda rzeczy, bo go nie znam, ale mam takie wrażenie, że on bardzo liniowo oddaje nam tą moc, ten moment, chyba że po prostu on tak robi w trybie road. Teraz mam go w trybie road, mamy tutaj trzy takie mapy, które to jest połączenie przepustnicy z kontrolą trakcji i tak dalej. Mamy road, rain oraz chyba dynamic, czyli taki, wiecie, już agresorek powinien być całkiem. Z tym, że mówię, że to już na tej mapie tutaj naprawdę wyrywa. Okrutnie.
No tak, ewidentnie tutaj ta góra zaczyna się uaktywniać. 9000, 10 tysięcy i wtedy zaczyna ten motocykl nam tutaj żyć. Najlepiej. Ale nie mówię, bo te średni zakres obrotów też jest, kurczę, mocny. Wiadomo, ten całkiem niski zakres już nie jest taki super. No ale no to wiadomo, sprawa, no. Zwykła czwórka rzędowa. Więc tak to musi wyglądać, no i tyle. Ale świetny motocykl, no świetny. Bak tutaj jest dosyć duży. Z tego co zapamiętałem, to będzie tutaj 20 litrów. No czyli tutaj już fajna wycieczka. Może nas czekać, prawda, bez tankowania oczywiście, o to mi chodzi. Spalanie, no podejrzewam, że to będzie gdzieś w jakichś granicach 6,5 litra do 7 może, przy jakiejś spokojniejszej trochę jeździe. I teraz tak, powiem wam, że jak pierwsze na niego wsiadłem, na tą kanapę, to wydawało mi się, że jakoś takie niewygodne jest to siodełko, bo jest strasznie taka wanienka jakby, taka łódeczka jest, że tyłek nam tutaj od razu podtrzymuje i z przodu też nas podtrzymuje, tak jakbyśmy właśnie wpadli do jakiejś takiej, wiecie, wanienki. Jakoś tak mi dziwnie to na początku było, ale teraz czuję, że kurczę jest wygodne. No, przynajmniej po tych parunastu kilometrach wygodne to jest. Czy tu by się dało na stojąco jechać? No dałoby się, no. Dałoby się, nie wiem na ile by się dało robić manewry jakieś takie bardziej offroadowe. Ale bak nam tutaj nie przeszkadza. Też go możemy przytrzymać. Pięknie jedzie ten motocykl, naprawdę. Jednak wam powiem, co moc to moc, to robi robotę. Tylko ja nawet tutaj nie odkręcam go, no bo kurczę, znowu nie mam gdzie, nie mam po co, nie mam jak. Ale czuć, że tutaj jest ogromny zapas. Oj, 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 ale fajny motocykl, no. Ale fajny. Po co ja to wziął? Ale będzie mi się śnił po nocach, no. Noż ty. Ale to już jest motocykl dla kozaków, nie dla takich leszczy jak ja, nie? <laughs> Oj, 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 ja się nie nadaję na takie potwory.
I tutaj ta góra to jest przerażająca, jak się tu odpali, to... Kurczę, ale naprawdę <laughs> podoba mi się ten motocykl, ja. No tylko wiecie, no zaś wiadomo, o co chodzi, nie? Kasa, ludzie, kasa. To zdaje się chyba od 64 koła się zaczyna. Hamulce super skuteczne. Brembosy. Tak, też jednym paluszkiem hamulce możemy obsługiwać, ewentualnie dwoma. <laughs> Jest już wystarczająco. Super, naprawdę działa to tu wszystko konkretnie. Piękny motocykl to też zasługuje na no, piękne miejsce, ładne, prawda? No popatrzcie się, no jest kozak, nie? Taki niby nosacz turystyczek. Wiecie, o co chodzi. A zadzior ma straszny, no straszny zadzior. No i ten dźwięk. Jednak cztery gary. To brzmi. Jak to się leciutko wkręca na obroty, coś pięknego. I tak, z elektronicznych rzeczy, no to mamy tutaj też zawieszenie elektronicznie regulowane, tylne przynajmniej. No w sensie wiecie, to wstępne napięcie na sprężynie. Quick shifter, góra dół, to co już mówiłem. Licznik analogowy, znaczy ten, no nie tablet, o to mi chodzi. Mamy tutaj też tryby jazdy, tak jak mówiłem. No i tak jak widzicie, prosty licznik, to co mnie się takie coś bardziej podoba, naprawdę, prostota, to o to chodzi. Mamy Road, Dynamic i Rain. Ja sobie zostawię tego Roada, bo to jest i tak kozak, naprawdę. Tu wskaźnik podgrzewania manetek. Mamy 2 stopnie, tak? Raz, dwa. Czyli 2 stopnie i wyłączenie. Tu oczywiście są takie podstawowe rzeczy. Zegar, bieg, bak, w sensie ile paliwa, prędkościomierz, temperatura płynu chłodniczego. Tutaj sobie zmieniamy tryb 1, tryb 2, średnie spalanie, no tutaj 7,3, no ale <clears throat> no wiecie, o co chodzi, nie? Średnia prędkość, no i przebieg całkowity. I to są te podstawowe rzeczy i to mi się podoba. Żadnych zbędnych rzeczy, tylko to, co nam jakoś tam w miarę jest potrzebne. Aha, jeszcze tempomat, też sobie jeszcze go nie wypróbowałem, także zobaczymy, jak on tu działa.
Tutaj z tego co widzę, mamy tak, standardowe lampy z normalnymi żarówkami, ale tutaj mamy takie pasy LEDowe, no teraz go nie zobaczycie, bo słońce tutaj bardzo świeci, fajnie to wygląda. I to sobie możemy, zdaje się, przełączać ręcznie, tak jak tu widzicie na przycisku na kierownicy. Tak? To chyba tak. A tu jest poganiacz tak zwany, prawda? No jest. Osłony dłoni i tak dalej. Zawieszenie przednie. Aha, ono też jest regulowane elektronicznie, także tu widzę, to się będzie wszystko nam dopasowywało przy zmianach tych trybów. Tutaj sobie tym przyciskiem zmieniamy. Dynamic Road. Aha, czyli mamy dwa tryby, Dynamic i Road. Zostawiamy Road. I teraz do góry tu chyba jest wyłączanie ABS-u, tak? Czy nie? Tu się trzeba patrzeć na te kontrolki. Czyli teraz mam chyba wszystko włączone, tak jak ma być. W sensie bezpiecznie. Bardzo ciekawy patent podnoszenia szyby, zmieniania w sensie wysokości. Bardzo prosty. Bez żadnego odkręcania. Czekajcie, bo, o. Tak, trzeba, nie wiem, czy to dobrze robię w ogóle, no ale działa. Dobra, jedziemy dalej. Powiem wam tak, że całkiem przyjemnie tutaj czujemy jego szerokość, w sensie no nie jest jakoś bardzo przepastny, prawda, i szeroki. Wysoko kierownica, wysoko lusterka, więc w korkach jak najbardziej mi się wydaje, będzie można było się nim przeciskać. Jest naprawdę wygodna maszyna. Wiadomo, że ten silnik, choć pochodzi ze sporta, prawda, to znaczy tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest współdzielony silnik, raczej tak. No to on tutaj jest troszeczkę, wiadomo, pewnie inaczej oprogramowany, albo jakimiś tam wałkami, zmieniona charakterystyka, no tak, żeby jednak był bardziej, no do jazdy takiej, wiecie, no właśnie turystycznej, czy tam sportowo-turystycznej, coś takiego, no nie? No i powiem wam tak, że takiego czterocylindrowca rzędóweczkę to ja bym mógł mieć. W sensie ta charakterystyka silnika, jest tutaj tego momentu dużo. Jest wiadomo trochę później dostępny niż no w tych, nie wiem, Twinach choćby z tym wałem krzyżowym. Ale to jest taka duża ilość tego, że naprawdę no rekompensuje nam wszystko. Takie jest tutaj moje zdanie na teraz, że no robi robotę. Nic więcej tu <laughs> chyba nie mogę już dodać, bo No, silnik powiedzmy sportowy, nie? Albo jakiś taki około. Wygoda i turystyka, no to przecież to jest super sprawa, no nie? To jest to, takie coś mi się też podoba, tak, to mi się podoba, no. Tylko pieniążki, wiadomo. Gdybym miał taki stan gotówki, no to kto wie, kto wie. Bardzo mi się on spodobał. Generalnie jedzie się podobnie jak na Tracerze 900, no tylko trochę lepiej odjeżdża, no nie? Odjeżdża coś jak bardziej jak MT-10. Ale wiadomo, 165 koni ogarnia tutaj. Aha, i sobie sprawdziłem dokładnie i on waży faktycznie 228 kg z wszystkimi płynami. No, także moc do masy, moment do masy, no to tu jest duży, prawda? Dla mnie przynajmniej, wiecie, ja cały czas tutaj mówię o sobie, o moich tutaj wrażeniach, no. Na ten motocykl też wsiadłem w zasadzie i od razu wszystko wiedziałem, jak sobie tu tym jechać. Nie mówię o jego mocy i przyspieszeniu, tylko mówię tutaj o, wiecie, o normalnym skręcaniu, ruszaniu, hamowaniu. Wszystko jest bardzo łatwo wyczuwalne. Bardzo fajnie działa ten rolgaz tutaj. Pozycja dźwigni, hamulca i sprzęgła, wszystko fajnie. Podoba mi się. Tylny hamulec. No tutaj już czuję, że jest skuteczny, to znaczy przynajmniej chce hamować. No tak. On tutaj już całkiem ładnie działa. No przedni, tak jak już mówiłem, bardzo wyczuwalny, skuteczny. Ale wiecie, dozowalny, nie jest tak, że dotykamy i nas już wali, nurkuje, bo wiecie, za delikatny. Tylko wyczuwalny jest właśnie. No szyba tutaj nam robi bardzo fajną robotę. Tam sobie na tym dwupasie to sprawdziłem. Faktycznie ładnie na kasku nie czuję nic, ja przynajmniej. No jedynie tutaj bokami, wiadomo, trochę kurtką szeląta, ale no bo taki jest tutaj charakter po prostu tej szyby. No i tyle. No i teraz pytanie trzeba sobie postawić. Czy to jest mój nowy ulubiony motocykl? Kurczę, no chyba tak. No nie wiem. To znaczy za dużo, za dużo to jest dla mnie, nie? Wiecie, o co chodzi. Ale naprawdę fantastycznie się na tym jedzie.
No wiadomo, jest to, pomimo tego, że jest zaliczany jako adventure, no to no wiadomo, w jakiś szutr można wjechać, ale raczej bez przesady, nie? Raczej szosa to jest jego miejsce docelowe. Jedzie straszliwie, prowadzi się, znaczy w sensie straszliwie ostro, mocno, prawda? Prowadzi się super. Hamulec, hamowanie bardzo przyjemne. Quick shifter tutaj działa tak, jak quick shifter działać powinien. Tu się wszystko zgadza. No i słuchajcie, no powiem wam tylko tyle, że się nie odważyłem zmienić sobie tego trybu jazdy na Dynamic. No bo to jest naprawdę dużo. No chyba, że teraz to zrobię, ale to już troszeczkę za późno. Ja pinkole, jakie tu są strzały z wydechu. To jest nieprawda. Czekajcie, no kurczę, może to będzie słychać jakoś. Za niskie obroty trochę. No dobra, no to jest dynamik, tak. Dynamiczne strzelanie z wydechu. Nie wiem, co on jeszcze zmienił, tak szczerze mówiąc. No jest trochę inny, jakby trochę inaczej się zachowuje, ale mam wrażenie, że jakby stracił trochę momentu z dołu, ale nie wiem, może mi się wydaje, może mi kontrola odcina wcześniej i temu on tak jakby trochę gorzej z dołu teraz na tym dynamiku brał, nie wiem. Ale za to góra jest jeszcze bardziej piekielna niż była. O. Dobra, no co muszę powiedzieć, bo już tu znowu dojeżdżam. Kozak maszyna, naprawdę kozacka. Super. Tylko kurczę, no z głową trzeba tym jeździć, naprawdę. Sam jestem troszeczkę przerażony, ale wiadomo, jak się chce, to się wszystko da. Kasiurki nazbierać, no i ogniem, nie? Dobrze. Tym to oto akcentem się z wami pożegnam. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tymczasem pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej!